Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o tym, co naprawdę uszczęśliwia naszych klientów. Przez ostatnie miesiące zbieraliśmy dane, analizowaliśmy opinie i rozmawialiśmy z wieloma osobami, aby zrozumieć, co sprawia, że czują się zadowoleni i spełnieni. Podzielę się z Wami najważniejszymi wnioskami oraz kilkoma ciekawymi statystykami, które mogą Was zaskoczyć. Zapraszam do oglądania. Czym jest szczęście? Odpowiedź na to pytanie wcale nie jest prosta. Przekonali się o tym nasi klienci z Kołobrzegu, gdzie pod koniec marca świętowaliśmy wspólnie Międzynarodowy Dzień Szczęścia. Międzynarodowy Dzień Szczęścia przypada dwudziestego marca. Postanowiliśmy uczcić go wraz z naszymi klientami. By zrealizować swój pomysł, wybraliśmy nasza placówkę w Kołobrzegu. Przygotowaliśmy plakaty oraz symboliczne upominki, pudełeczka zawierające to, co niezbędne, by wyhodować przynoszącą szczęście czterolistna koniczynkę. Zachęcaliśmy też do zastanowienia się, co sprawia, że jesteśmy szczęśliwi i zapisywania mniejszych i większych marzeń na specjalnych karteczkach. Było mnóstwo uśmiechu, pozytywnych reakcji, czasem też wzruszeń. Czym jest szczęście? Żeby babcia nas częściej odwiedzała. Tak zdefiniował szczęście wnuk jednej z klientek. Na pytanie o to, czym jest szczęście, najczęstsze odpowiedzi to rodzina, miłość, uśmiech. Wielu naszych klientów bez zastanowienia dodawała, że szczęście to zdrowie własne i bliskich osób. Sporo osób wskazywało też na wyjazdy i podróże w góry, na wczasy, dookoła świata, za granicę, do rodziny. Niektórzy mówili, że szczęście to dobra praca, mieszkanie, stabilna przyszłość albo szóstka w totka. Posłuchajcie, o czym jeszcze mówili nasi klienci. Do spełnienia marzeń wystarczy jeden krok, a konkretnie ten, gdy klient przekracza próg naszej placówki. Zdarza się bowiem, że czeka tam na niego to, o czym marzy. Przekonał się o tym pan Piotr, który zapytany o marzenia powiedział, że ucieszyłby go karnet na siłownię. Niby drobna rzecz, ale przecież często to właśnie drobiazgi nas uszczęśliwiają. Postanowiliśmy spełnić jego marzenie. Zaprosiliśmy go do placówki, gdzie czekali na niego wyjątkowi goście, Jan Błachowicz, mistrz K S W i zawodnik U F C oraz Paweł Jabłoński. Tegoroczny brązowy medalista Mistrzostw Polski w kulturystyce oraz właściciel siłowni w Kołobrzegu. Gdy minęło pierwsze zaskoczenie i opadły emocje związane z tym niezwykłym spotkaniem, panowie mieli chwilę na rozmowę. Mistrzowie udzielili panu Piotrowi kilku cennych rad odnośnie dbania o kondycję. Klient otrzymał też upominki, karnet na siłownię oraz zestaw hantli. Na koniec zrobiliśmy pamiątkowe zdjęcia, mała rzecz. Ale cieszy. Nie tylko klienta, nas też, bo pozytywne emocje i dobre relacje, które umacniamy przy tego rodzaju akcjach, są bezcenne.
Na tym koncepcie bazują dobrze już Wam znane eventy niespodzianki, którymi od kilku miesięcy zaskakujemy naszych klientów. Już niebawem przeczytacie o kolejnych. Podsumowując, teraz już wiemy, co naprawdę uszczęśliwia naszych klientów. Dzięki zrozumieniu ich potrzeb i oczekiwań, możemy dostarczać im jeszcze lepsze doświadczenia. Kluczowe jest dla nas słuchanie i reagowanie na ich sugestie, co pozwala nam budować trwałe relacje. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do dalszego odkrywania, co sprawia, że nasi klienci są szczęśliwi.